Zanim zaczniemy odcinek, chciałabym bardzo serdecznie pozdrowić Kacpra Zielińskiego i zapraszam na jego kanał, tutaj wam się wyświetli. Hejka, dzisiaj jest 23 listopada, jak to widzicie, to jest już Wigilia albo później, bo zależy, kiedy to widzicie, ale wstawiam to w Wigilię i razem z Małgosią.
Jest godzina 12:30.
Tak, dzisiaj razem z Małgosią się przygotowujemy do świąt. W tej chwili idziemy zanieść drugą turę prezentów, bo ostatnio zanosiliśmy babci prezenty, które pakowaliśmy na moim odcinku.
Ostatnio niosłyśmy dwie paczki, dzisiaj są to trzy.
Tak, bo jeszcze tutaj mam...
Jakie paczki i torby.
Tak, <laughs> mega. I teraz, bo generalnie Wigilię mamy u babci, tak? Dla jasności, dlatego zanosimy te prezenty. I teraz idziemy jeszcze wcześniej do Biedronki, żeby kupić mi papier do pakowania, a Małgosia właśnie dzwoni do babci, że do niej przyjdziemy, no. Bo muszę mieć jeszcze papier na spakowanie prezentów dla Małgosi, dla tej oto dziewczynki.
Jest godzina 15:25 i ja właśnie montuję odcinek na mój kanał z pakowania prezentów dla mojej siostry, bo no już zdążyłam je spakować. Generalnie papier finalnie dostałam od babci, bo w Biedronce nie było, a babcia miała zbędny, więc no, jakby ktoś pytał, <laughs> chociaż wiem, że nikt nie pytał, ale może kogoś to obchodzić. No i co? Muszę jeszcze sporo rzeczy zrobić, ale to za chwilę wam powiem normalnie na kamerce, a nie na nagraniu ekranu, bo tu wam chciałam tylko pokazać po prostu, że montuję filmik, więc wow, mega, super. Tak, montuję go w CapCucie i w przyszłym roku chcę sobie kupić Pro.
A teraz przepraszam was za kadr, chociaż wydaje mi się w ogóle, że ładnie wyglądam. Jakoś nie wiem, jakoś się sobie podobam ostatnio. Nie wiem, jakoś włosy mam takie fresh. No, także ostatnio, nie wiem co ostatnio, ale <laughs> w każdym razie będę robiła zadanie z hiszpańskiego, bo mam korepetycję. Chciałam odwołać korepetycję z hiszpańskiego, bo czemu miałabym mieć dzień przed Wigilią korepetycję? No ale mama się nie zgodziła i muszę zrobić zadanie. Mam nawet karteczkę, żeby je zrobić, żeby nie zapomnieć. Robiłam tydzień temu, bo mam co tydzień tę korepetycję. No dobra, także zabieramy się za robienie zadania. Mam na to półtorej godziny. A, tylko w sumie nie półtorej, bo ja chciałam jeszcze w międzyczasie zmontować filmik i wstawić jeszcze, mamie w czymś tam pomóc, nie wiem nawet w czym. A, wykrawałem ciasteczek. No. Także, o, sporo tego, ale zacznijmy od hiszpańskiego, bo to jest w sumie takie najważniejsze, że ja muszę to zrobić na teraz.
Normalne, naturalne.
No już nagrywam.
No wiem, słyszę. No to teraz wykrawam pierniczki. Nie, ciasteczka, bo pierniczki mamy tu, pierniczki robiliśmy kiedyś tam na którymś tam odcinku.
Ciasteczka. I tam.
Jest za 7, za 7, 17. Czyli mam 7 minut do korepetycji, tak jak wam mówiłam. Ale jeszcze wykrawam ciasteczka i w sumie nie wiem, czy później już będę robić jeszcze coś ze świątecznych rzeczy, ale uznajmy, że taka jest moja rutyna przed świętami, że jeszcze mam korepetycję.
Niestety. Okej, a więc jest godzina w sumie to 19:35, więc w sumie to hiszpański skończyłam półtorej godziny temu, ale myłam drzwi i dlatego się was nie odzywałam. Generalnie moja mama z siostrą były w Lewiatanie chyba i kupiły taki pisak żelowy. Niestety tylko jeden, a nie te 4 paki, co są zwykle, bo wszystko jest już wykupione. I będziemy tego używać do naszych ciasteczek. No, tak. I zjadłam już dużo ciasteczek, bo są już gotowe, zaraz wam pokażę, jak wyglądają. Chyba że was to nie obchodzi, ale i tak wam pokażę w sumie. No i muszę posprzątać mój burdel w pokoju, bo jest tragedia, naprawdę. I nie wiem, co jeszcze mam gadać. Nie wiem, czemu chodzę po pokoju. Po prostu nic nie wiem, więc może już się nie będę ośmieszać, tylko przechodzimy do czego? Pokażę wam ciasteczka, no właśnie. A przy okazji patrzcie na mój bajzel, masakra. Ulala, jakie wypieki. No i właśnie na to będziemy używać tego pasjaka, ale mam tylko jeden. Także teraz słabo. O, mama kupiła prezenty. Słuchajcie, kto by na święta trzymał dietę? No na pewno nie ja. A. O, a tego wam nie pokazywałam. O, to są mega ładne pierniczki, które przyozdabialiśmy. W sensie, no ozdabialiśmy, no nieważne. W każdym razie robiliśmy to coś lukrem na nich wczoraj u znajomych. No jak widzicie, to już to jest przedwczoraj, bo to było w niedzielę. Patrzcie, na przykład moja mama zrobiła to. Mój tata zrobił taki domek. No a resztę zrobiłam ja z Małgosią. No na przykład takie coś. Albo na przykład tutaj jest taki Mikołaj. O, to jest taki z białej czekolady. I próbowałam go odwzorować. Coś nie piekło, ale ponoć jest całkiem ładne. No i będziemy to wszystko wieszać na choinkę i tego nie będziemy jeść przed świętami. Przed świętami będziemy jeść te zwykłe pierniczki nieprzyozdobione, które nie wiem, gdzie w sumie są. No i oczywiście te ciasteczka, bo jeszcze będzie minimum jedna tura do piekarnika, no to już jest jedna, to jest nie wiem ile. Więc mega cool, super, wow, ekstra. Widzimy się nie wiem kiedy, ale na pewno nie teraz, bo teraz nic już wam nie mam ciekawego do powiedzenia. Teraz robimy ciasteczka, w sensie zdobimy tym pisakiem, co wam pokazywałam i Małgosia pięknie robi. Co ty robisz?
No to jest kura.
Kura! Kura domowa to jesteś ty.
Może mnie obraża.
Ale to był komplement. No i co?
Pistoleta uważa.
Ej, co to za słowa skierowane pistolet do kamery? Pisak. To jest pisak w ogóle, więc co ty gadasz, kobieto? Ale piękne obryski.
Że później ci żołądek boli.
To
Jo. Tato, będziesz na YouTubie. Twój głosik piękny.
No przestań już.
I robimy surówkę.
Okej, więc ja tak <laughs> ambitnie przyrządziłam moje pierniczki, w sensie ciasteczka. No niestety, to jest mega fancy, wow, super brokatowe. Ej, ale serio, mega ładne. Ale no niestety już tutaj się kończy, a on kosztował w ogóle 4 zł aż, przez to, że tylko jeden był w opakowaniu, bo zawsze wielopaki się bardziej opłacają. No i przez to, że mamy tylko jeden, no to mało pierniczków się z tego zrobi, bo to moja siostra zrobiła jakieś, nie wiem, z 5, 6, nie wiem, nie chcę mi się liczyć. A, 6, no 6. No a ja 3, więc 9, tak. No i tak na jednego może jeszcze starczy, no to tak z 10 pierniczków łącznie i to tylko takie obwódki, bo jakbyśmy my tam bardziej coś kolorowały, tak jak w przypadku tych pierniczków, to by tego brakło już od razu, także no nie polecam kupować tylko jednego, ale akurat tylko taki był w sklepie i lepsze już to niż nic, jak się już chce mieć, a moja siostra koniecznie chciała mieć. Więc no, moja rutyna przed świętami. Robienie sałatki, ale to chyba wam w sumie pokazywałam, ale no robiłam sałatkę, kroiłam rzeczy itp. Okej, a więc jest już następny dzień, jakby Wigilia. Tak? No, już jest Wigilia. Nie wiem, jakim cudem tak szybko zleciały te całe święta, te vlogmasy, w sensie święta, no świąt jeszcze nie ma, ale grudzień. Święta też miną szybko. Ale w każdym razie chciałabym wam bardzo podziękować za te 24 dni. Wow, że tyle ze mną wytrzymaliście. <laughs> To jest niesamowite, słuchajcie. Naprawdę, jestem pod wrażeniem. Dziękuję wam wszystkim, naprawdę. Dziękuję też, nie wiem, każdemu, hejterom. Zarabiam na was hejterzy. Dziękuję komu? No każdemu po prostu. Każdemu, kto mi pisał jakieś miłe komentarze, albo każdemu, kto mi tam dawał jakąś konstruktywną krytykę, którą zawsze chętnie przyjmę. Nie wiem, czuję się teraz, jakbym miała, nie wiem, odchodzić z YouTube'a czy coś, bo tak gadam. <laughs> Ale nie, nie odchodzę. Po prostu chciałabym wszystkim, dosłownie wszystkim życzyć wesołych świąt. No i jeżeli ktoś by nie oglądał później moich odcinków, chociaż będą, to szczęśliwego nowego roku. Ale to wam będę jeszcze życzyła pewnie w wielu, wielu innych filmach, czyli pewnie w jednym. Nie wiem. Po prostu chcę troszkę kończyć ten odcinek, bo naprawdę nie mam czasu. Jest już dzisiaj Wigilia. Więc trzeba przygotowywać się dalej, tym razem już w takim bardziej rodzinnym gronie, bez kamer, bez telefonu, bez nagrywania. Także dziękuję, że byliście ze mną, no i do usłyszenia już niebawem. Nie wiem kiedy, ale kiedyś na pewno. Pa!